Czekajcie, już, już chciałem powiedzieć cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku, ale jakoś tak coś tu krzywo ten kadr wyszedł. Tu jeszcze, o, dobra. Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku w wyjątkowym materiale. Na początku to powiem, ponieważ oglądanym przez Was. Oprócz wiedzy katechizmowej, którą będziemy sobie przybliżać i utrwalać od, od września, omawiając punkt po punkcie katechizm Kościoła katolickiego, bardzo ważna jest umiejętność dotycząca rozeznawania duchowego w związku z walką duchową. Chcę Wam dzisiaj zaprezentować taką naprawdę malutką książeczkę, leciutką, prawie nie czuję się jej wagi. Nowość w sklepiku Moc w Słabości, wydana zresztą pod patronatem naszego, waszego kanału, czyli to wy wszyscy, drodzy widzowie kanału Moc w Słabości, patronujecie tej niezwykłej książeczce Walka duchowa i rozeznawanie duchowe, oparte na regułach świętego Ignacego z Loyoli, mistrza nie tylko rozeznawania duchowego, ale również mistrza walki duchowej. Dzisiaj rozeznamy sobie, jak odróżnić głos Boga od głosu diabła. Te dwa głosy czasami brzmią bardzo podobnie, ale w swych konsekwencjach i oczywiście w swej treści są diametralnie różne. Myślę, że dziś wielu z nas potrzebuje rozeznawania duchowego. Książeczka ma, słuchajcie, książeczka ma sto trzydzieści parę stron. W jedno popołudnie można się zapoznać z treściami dotyczącymi rozeznawania duchowego. Zapraszam Was serdecznie. Ktoś spyta, dobrze, walka duchowa i rozeznawanie duchowe konkretnie o co chodzi? Ano mianowicie jest tu omówione kilka reguł rozeznawania duchowego. Kilka, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, czternaście reguł rozeznawania duchowego. Myślę, że gdybyśmy je opanowali i wprowadzali w swoje życie codzienne, czyli w swoje życie duchowe, diabeł naprawdę miałby z nami ogromny kłopot. Oczywiście dalej by nas kusił, ale posiadalibyśmy ogrom wiedzy, który jako tarcza chroniłby nas przed takimi typowo standardowymi zakusami złego. I na początek cytat z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian, rozdział piętnasty, wers trzynasty. A Bóg dawca nadziei niech wam udzieli pełni radości i pokoju w wierze, abyście mocą Ducha Świętego byli bogaci w nadzieję. I fragment z tejże książeczki, książeczka dostępna w sklepiku moc w słabości kropka p l.
Zanim nastąpiło nawrócenie świętego Ignacego, był on złym człowiekiem. Mówi się o nim, że prawdopodobnie złamał każde z dziesięciu przykazań, zanim wylądował w szpitalu, w którym się nawrócił, kiedy to kula armatnia zmiażdżyła mu nogę podczas bitwy, w której brał udział w swojej ojczyźnie Hiszpanii. W trakcie jego rekonwalescencji Pan otworzył mu oczy na prawdę o duchowej bitwie toczącej się wokół niego i w nim. Uwaga! Wszystkie decyzje, które podejmujemy, czy to dotyczące naszego życia prywatnego, czy zawodowego, dzieją się, rozgrywają się w rzeczywistości duchowej. Wszystko, co widzimy, jest, że tak powiem, oblane rzeczywistością duchową, czy też wkomponowane w rzeczywistość duchową, której nie widzimy. Od czasów Adama i Ewy, od momentu, kiedy pierwsi rodzice powiedzieli Bogu nie i wypowiedzieli mu posłuszeństwo, ponieważ istotą grzechu pierworodnego, tak uczono nas na biblistyce, istotą grzechu pierworodnego jest nieposłuszeństwo. Dlatego dziś tak bardzo mocno szatan atakuje posłuszeństwo, z którego rodzi się pokora. Z nieposłuszeństwa rodzi się pycha i owo diabelskie non serviam, nie będę ci służył. A zatem z owego nieposłuszeństwa Adama i Ewy zrodził się grzech pierworodny. Istotą grzechu pierworodnego jest nieposłuszeństwo. I wtedy, można tak obrazowo sobie to przedstawić, kolejne dzieci Adama i Ewy, czyli również i my, straciliśmy ów zmysł widzenia rzeczywistości duchowej. Nie widzimy tej rzeczywistości duchowej, ale nią oddychamy, tak jak oddychamy powietrzem, którego nie widzimy. Nasze dusze, nasze serca oddychają rzeczywistością duchową. Ktoś powie, nie widzę. Powietrza też nie widzisz, a jednak nie negujesz tego, że powietrze istnieje. Również powietrze duchowe, ale również i odór duchowy, który wydobywa się z piekła, istnieje. A zatem przykuty święty Ignacy do łóżka podczas długiego powrotu do zdrowia, bez telewizji, YouTube'a, Facebooka, które zagłuszałyby głos Boga. Od razu autor daje nam wskazówkę, co zagłusza głos Boga. Media, znaczy social media, jak to się mówi. Facebooki, Instagramy, YouTube, co nie oznacza, że mamy kompletnie wyeliminować te rzeczywistości z naszego życia, tylko mamy nad nimi panować. Mamy nad nimi panować. Odkrył, że kiedy marzył o ziemskich zwycięstwach i przygodach, zaczynał czuć się samotny. Kiedy zaś myślał o tym, jak to byłoby być świętym, przeciwnie, odczuwał pocieszenie. Pytanie do was, do nas, czy również mamy w sobie już takie rozeznanie, znaczy taką głębię myśli duchowej, że kiedy myślimy o jakichś sukcesach ziemskich, to w dalszej konsekwencji tak naprawdę sprowadzają one na nas strapienie. Nie wiem, zaczynam się obawiać, że gdybyśmy się dorobili majątku, to trzeba to ubezpieczyć, ktoś może nas napaść, ktoś może nas okraść, nasze konto, nam, że tak powiem, opróżnić, prawda, wyczyścić.
A myśląc o rzeczywistości duchowej, doświadczamy pokoju duchowego. I uwaga, odwołam się po raz kolejny do słów ojca Adama Czuszela, który mówił, że doświadczenie obecności Boga jest czasami takim drażnieniem, że Bóg pozwala nam zakosztować swojej słodyczy, ale później się jakby oddala od nas, aby zwiększyć w nas pragnienie, tę tęsknotę, która wyraża się w modlitwie. Modlitwa to tęsknota, która wyraża się w tym, że nie jesteśmy samowystarczalni. Bóg czasami zostawia nam słabości, abyśmy nie wpadli w pychę, abyśmy nie byli samowystarczalni. Bo gdybyśmy już tutaj na ziemi mogli osiągnąć pełnię radości, to ani Bóg, ani rzeczywistość niebiańska nie byłyby nam kompletnie potrzebne. To był początek wyjątkowej, odmieniającej życie mądrości, jaką święty Ignacy dał Kościołowi. Mądrości znanej jako rozeznawanie duchowe. I teraz jedna wskazówka, bardzo ważna, fundamentalna. Diabeł zawsze budzi w nas niepokój. Wszystkie myśli, które pochodzą od diabła, zawsze budzą w nas niepokój, lęk, no właśnie duchowe strapienie. Natomiast Bóg przez Jezusa Chrystusa, mocą Ducha Świętego, budzi w nas pokój, buduje pokój serca. Co oczywiście nie oznacza, że wciąż będziemy kroczyli w światłości duchowej, bo bardzo często Bóg będzie przeprowadzał nas przez ciemności, czy też samotności pustyni, tak jak to miało miejsce w przypadku narodu wybranego, który czterdzieści lat szedł przez pustynię. Na pustyni się nic nie działo, nic się nie dzieje. Wielu zwątpiło, tylko dlatego, że nie mieli jakichś zewnętrznych bodźców, jakiejś adrenaliny duchowej, jakiejś przyjemności, czy tej zwykłości, kiedy przebywali w niewoli, kiedy mieli dostęp do Biedronek, Tesco i innych, prawda, miejsc, w których mogli zapełnić swoje pragnienie tej ziemskiej przyjemności. Oczywiście nie mówię, że zakupy to coś złego. Czym jest rozeznawanie? Tłumaczy autor. Rozeznawanie polega na zrozumieniu, a następnie podjęciu decyzji dotyczącej inspiracji, które mają wpływ na nasze myśli, słowa i czyny, przyciągając nas do nieba i Boga lub też oddalając od nich. Przepraszam, tu Gucio też. A zatem, jak definiuje autor rozeznawanie duchowe? To przede wszystkim zrozumienie. Uwaga, do zrozumienia, jak już sama, sam termin wskazuje, potrzebny jest rozum, fides et ratio. Myślę, że tę encyklikę świętego Jana Pawła drugiego opublikowaną przez papieża Polaka w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku również sobie w szczegółach omówimy. Wiara i rozum są jak dwa skrzydła, które unoszą naszą duszę, naszego ducha tu ku kontemplacji prawdy, którą jest Chrystus. A zatem rozeznawanie duchowe polega na zrozumieniu, u którego fundamentów powinna być medytacja, czyniona w ciszy, w skupieniu. I kolejnym krokiem, jakby wyjściem z tego zrozumienia, czy z tym zrozumieniem, przejście do inspiracji, która ma nas zmotywować do podjęcia decyzji, czy dane myśli, słowa i czyny pochodzą od Boga, czy też od szatana. Jak to rozeznać? Czy owe myśli, słowa i czyny, których jesteśmy autorami, myśli, które rodzą się w naszych głowach, zbliżają nas do Boga, czy też od Boga oddalają? To są bardzo proste pytania. Myślę, że każdy z nas jest w stanie rozeznać, czy dana myśl, która się pojawia w naszej głowie, w naszym sercu, prowadzi nas do Boga, czy raczej od Boga w dalszej konsekwencji będzie odciągać. Przypomnijmy, i święty Ignacy Loyola również o tym mówi, że grzech rodzi grzech, że karą za grzech jest kolejny grzech, ponieważ już w kolejnym rozdziale reguły rozeznawania duchowego autor rozpoczyna tenże, omawiając regułę pierwszą pod tytułem Dla tych, którzy z grzechu śmiertelnego wpadają w kolejny grzech śmiertelny. Jeżeli będziecie chcieli, możemy sobie również tę regułę w następnym filmie omówić. Cytuję świętego Ignacego Loyolę z jego ćwiczeń duchowych, który rzekł był kiedyś: Ludziom, którzy z jednego grzechu ciężkiego wpadają w drugi grzech ciężki, nieprzyjaciel zazwyczaj ukazuje pozorne przyjemności. To są pozorne przyjemności. Co to jest pozorna przyjemność? Że ona na zewnątrz jest przyjemnością, ale kiedy w to wejdziesz, to jest obrzydliwością i budzi w tobie no, obrzydliwość wobec samego siebie. Kiedy zgrzeszymy, to szatan staje się naszym oskarżycielem, a jedynym obrońcą i naszym adwokatem jest Chrystus. Sprawia, że sobie wyobrażają radości i przyjemności zmysłowe, żeby ich bardziej, uwaga, utrwalić i umocnić w ich wadach i grzechach. W tych samych osobach duch dobry działa w przeciwny sposób, kłując i gryząc ich sumienie zgodnie z naturalną zdolnością ich rozumu do poprawnego osądu. Tu jest bardzo ważne używanie rozumu w ocenianiu, czyli w budowaniu naszej świadomości, rzeczywistości duchowej, która się wokół nas i w nas rozgrywa. Wyjaśnijmy to sobie, cytując autora, który sięga do Słowa Bożego i na przykład święty Jan w pierwszym swoim liście, w czwartym rozdziale, w pierwszym wersie zapisał: Umiłowani, nie każdemu duchowi dowierzajcie, ale badajcie duchy, czy są z Boga. Co to znaczy badać? Żeby coś badać, trzeba mieć też wiedzę.
Jakimi narzędziami to coś badać, tę rzeczywistość badać. Badanie też wymaga czasu, wymaga koncentracji. Nie można czegoś badać, nie koncentrując się na, na tym, co, co się, co się dzieje wokół nas. A więc badanie zakłada zaangażowanie naszych myśli, ale również zakłada poświęcenie czasu. Pamiętajmy, że nasz grzech rozgrywa się najpierw w myśli. Jeżeli w myślach samych siebie przekonujemy, czyli wchodzimy w tę logikę szatańską, zastanawiając się nad tym, czy opłaci nam się zgrzeszyć, czy nie. Bo tak, no dziś zgrzeszę, czyli tak, no dziś jest niedziela, no to, to od razu mogę pójść do spowiedzi. To już może być wtedy grzech przeciwko Duchowi Świętemu, kiedy w ten sposób tłumaczymy sobie grzech, to znaczy kiedy mówimy, że mogę zgrzeszyć, bo pójdę do spowiedzi. Natomiast jeżeli wchodzimy w dyskusję z diabłem, zastanawiając się, czy warto zgrzeszyć, czy nie, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent na pewno zgrzeszymy. Dalej autor cytuje świętego Pawła z pierwszego listu do Tesaloniczan, rozdział piąty, wers dwudziesty pierwszy. Wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Wszystko należy badać, natomiast zachowywać tylko to, co szlachetne. Myślę, że macie podobne doświadczenie. Tego, co szlachetne, jednak jest bardzo mało, bo kiedy na przykład szukamy bursztynu nad morzem, to musimy naprawdę dużo piasku przesypać, żeby te malutkie ilości bursztynu znaleźć. Większość nie jest szlachetna. Szlachetność jest w mniejszości. I dalej w pierwszym liście do Koryntian w rozdziale dwunastym święty Paweł wskazuje, że rozeznawanie duchowe jest darem Ducha Świętego. W związku z tym autor tejże książeczki podaje, zadając sobie pytanie, skąd pochodzą inspiracje, trzy źródła inspiracji. Pierwsze źródło. Dobre duchy przynoszą pocieszenie i starają się prowadzić nas ku Bogu, ku dobru, bezinteresowności, zjednoczeniu z, z Bogiem, a w końcu i z niebem. Duchy te są wysłannikami Boga i pragną jedynie naszego dobra. Drugie źródło inspiracji. Złe duchy są powodem strapienia i prowadzą nas ku ziemskim sprawom, ku ciału, diabłu, egoizmowi i w końcu piekłu. Duchy te chcą jedynie wyrządzić krzywdę. I trzecie źródło inspiracji to, uwaga, ja, znaczy ty i ja. Twoje żądze, ale też choroby, uzależnienia, przekonania, pragnienia i słabości związane z grzechem pierworodnym mogą umożliwić różnego rodzaju nieduchowe pocieszenia bądź strapienia, a kiedy zaczniesz dochodzić do zdrowia, może się zwiększyć moc duchowych pocieszeń lub strapień.
I dalej to autor wyjaśnia, jak wygląda proces rozeznawania duchowego. Proces ten składa się z trzech kroków. Pierwszy krok. Świadomość. Jesteśmy świadomi tego, czy doświadczamy pocieszenia, czy strapienia. Rozpoznajemy siły, które codziennie na nas oddziałują, wywierając pozytywny lub negatywny wpływ na naszą świętość, nasz pokój i nasze postępy w dążeniu do Boga. Drugi krok. Zrozumienie. Precyzyjnie interpretujemy siły, które bawią się nami i w nas. Uwaga, szatan przez pokusy tak naprawdę się nami bawi. I trzecie, trzeci krok. Kiedy już jesteśmy świadomi, kiedy już zrozumieliśmy, czy dana myśl pochodzi od złego, czy od dobrego, podjęcie działania. I to jest bardzo ważne, żeby w tym działaniu być konsekwentnym, bo szatan będzie bardzo często powtarzał te same kroki, dzięki którym doszedł do naszej duszy, zdobył nasze serca przez grzech ciężki. Będzie je powtarzał i nam będzie się wydawało, że znowu wpadamy w te same grzechy, bo tak rzeczywiście będzie, bo diabeł nie będzie wyważał drzwi, które są już otwarte. Będzie posługiwał się tymi samymi pokusami, bo dokładnie wie, że rozbudzony grzech zawsze prowadzi do kolejnego grzechu. Kiedy już te grzechy się spiętrzą, kiedy jest ich w naszym sercu bardzo dużo, to im dłużej nie byliśmy u spowiedzi, tym trudniej nam do tej spowiedzi będzie pójść. Podjęcie działania. Podejmujemy odpowiednie działania zależne od postępowania wspomnianych duchów. I teraz złe duchy. Opór. Wobec złych duchów musimy stawić opór. Z czym się wiąże opór? Z walką duchową, być może z jakimś smutkiem duchowym, z tym, że no, wciąż się z czymś zmagamy, że musimy unikać okazji do grzechu. Na tym polega opór. Opór nie jest czymś przyjemnym. Opieramy się działaniu złych duchów. I teraz dobre duchy. Przyjęcie. Akceptujemy inicjatywę dobrych duchów. A zatem zły duch podsuwa nam różnego rodzaju przyjemności, w dalszej konsekwencji prowadzące do duchowego niepokoju, strapienia, lęku, odcięcia się od ludzi, ale również odcięcia się od Słowa Bożego, odcięcia się od sakramentów świętych. Seko, od tego czasownika, czyli odcinam, pochodzi polskie słowo sekta. Seko. Szatan chce nas odciąć od źródła życia, uczynić nasze życie duchowe sekciarskie, czyli zastąpienie Boga własnym sobą. Ja jestem dla siebie Bogiem, jestem bożkiem, któremu się kłaniam, a święty Augustyn mówił, że jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko inne jest na swoim miejscu. I uwaga, dobry duch podsyca nasze wyrzuty sumienia, można powiedzieć, gryzie nas w sumienie. Pamiętajmy o słowach świętego Ignacego z Loyoli, pozwólcie, że je zacytuję. To, co pochodzi od Boga, rodzi najpierw strach, przykrość, gorycz, a następnie radość i pokój. To, co pochodzi od diabła, odwrotnie. Tyle jeśli chodzi o walkę duchową i rozeznawanie duchowe. Bardzo serdecznie polecam Wam tę naprawdę niewielką książeczkę. Leciutko można ją wziąć na różnego rodzaju wędrówki wakacyjne i nie tylko wakacyjne, jako lekturę przerywnikową w miejscu pracy i, i tak dalej. Na koniec chcę zacytować fragment listu ojca Dolindo Ruotolo, który dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku zapisał takie oto słowa. One mogą być bardzo ważne dla tych, którzy czują się fałszywie oskarżani, którzy czują się fałszywie obrzucani plotkami, których dobre imię chce się zniszczyć i może nam się wydawać, że wtedy jesteśmy zupełnie sami. Pod lawiną fałszywych oskarżeń ojciec Dolindo Ruotolo zapisał: Wczorajszy dzień był jednym z najbardziej bolesnych. Kto mógłby kiedykolwiek wyrazić to, czym były dla mnie te trzy godziny trwogi, trzy godziny przesłuchań. Był już oskarżony wtedy o to, że sprzeciwia się Kościołowi i głosi herezję, co było oczywiście kłamstwem. Cierpiąc i ofiarując się, powiedziałem Panu: niech to będzie ból wynagradzający za wiele zniewag uczynionych Tobie, przede wszystkim przez kapłanów niewiernych w swoich obowiązkach. Jak straszną rzeczą są te chwile. Przebywanie trzy godziny pod lawiną fałszywych oskarżeń sprawiło, że poczułem się pokryty błotem i pogardą. Mówię tylko to, co mogę, to znaczy o moich odczuciach, reszta pozostanie tajemnicą. Zarzuty wszystkie fałszywe, wszystko przedstawione jako zło. Zauważcie tę to posłuszeństwo i tę wierność Kościołowi. Ojciec Dolindo Ruotolo, no być może byśmy nawet pozwolili mu na to, żeby teraz no, wypowiedział swoje zdanie na temat tych fałszywych oskarżeń i rzucił również oskarżenia w stronę Kościoła. Ale on mówi, nie będę tego robił, ponieważ chcę mówić tylko o moich odczuciach. Reszta pozostaje tajemnicą.
Zobaczyłem podpis mojej duchowej córki pod tymi oskarżeniami. Przeżyłem z tego powodu głęboki ból, lecz pomodliłem się za nią i zrozumiałem, jak Jezus mógł kochać swoich oprawców, którzy przybili go do krzyża. Nigdy nie miałem takich mocnych ojcowskich uczuć do tej duchowej córki, jak dziś rano. Tu mamy odpowiedź na to, w jaki sposób powinniśmy podchodzić do naszych wrogów i nieprzyjaciół, aby nie byli oni strapieniem dla naszego serca, aby nie budzili w nas jakiegoś niepokoju, chęci zemsty czy braku przebaczenia. Otóż ojciec Dolindo mówi: modlić się za naszych nieprzyjaciół i wtedy Bóg da ci łaskę zrozumienia, wskazując na siebie Jezus, da ci łaskę zrozumienia, w jaki sposób On jako Zbawiciel mógł kochać swoich nieprzyjaciół i również ty możesz swoich wrogów miłować. Ona skłamała, nie wiedząc o tym. Ojciec Dolindo staje w obronie swoich, uwaga, oprawców. Tak jak Chrystus na krzyżu mówiąc, oni nie wiedzą, co czynią, ci, którzy mnie krzyżują, nie wiedzą, co czynią. Bo bardzo często diabeł, i również o tym mówi autor tejże książeczki, diabeł odcina nas od poznania prawdy i kroczymy w kompletnych ciemnościach, tak jakbyśmy weszli do pokoju, w którym nie możemy znaleźć włącznika światła i potykamy się o coraz to kolejne przedmioty znajdujące się w pokoju, robiąc sobie krzywdę i nie mogąc wciąż odnaleźć włącznika światła. Wtedy tylko Bóg w Duchu Świętym może oświecić nasze serca. A zatem ona skłamała, nie wiedząc o tym, przemilczała doznane dobro, przemilczała doznane dobro. Szatan zawsze z dobra będzie chciał uczynić zło i szatan zawsze będzie chciał odebrać ci dobro, które nawet uczyniłeś, mówiąc, że dobro, które uczyniłeś, pomyśl, no raczej było nieszczere, a być może to w ogóle nie było dobro, skoro się to wszystko źle skończyło. Szatan chce nam odebrać również i to, że czynimy dobro. Chciała przedstawić wszystko jako grzech. Szatan uczyni z dobra zło, ze zła uczyni dobro, mówiąc wejdź na ścieżkę zła, na ścieżkę przyjemności, odreagujesz, wyjdziesz z tego duchowego mroku. Ale ja ją kocham, jak ojciec kocha swoją najukochańszą córkę. Chciałbym, by pewnego dnia dowiedziała się, jak w największym udręczeniu, które mi sprawiła, modliłem się bardzo za nią przed błogosławionym Jezusem. Cóż tam moja hańba? We wszystkim niech będzie Bóg uwielbiony. Chwała Panu.
Ojciec Dolindo Ruotolo mówi: cóż tam, że po ludzku będę zhańbiony. Niech w tej hańbie, hańbie będzie uwielbiony Chrystus, ponieważ z hańby krzyża droga prowadziła do poranku zmartwychwstania. To jest fragment książeczki Dolindo i Oficjum, listy z Rzymu, ksiądz Dolindo Ruotolo, pełne bólu i ufności listy księdza Dolindo z czasu procesu przed świętym Oficjum. Również ta książeczka pojawiła się właśnie w sklepiku Moc w Słabości. Bardzo Wam serdecznie tę książeczkę polecam, ponieważ to są oryginalne teksty ojca Dolindo przetłumaczone na język polski, które dają nam naprawdę duchową moc, w jaki sposób wychodzić z duchowych utrapień, ale również w jaki sposób miłować wrogów, przebaczyć i nawet w utrapieniach widzieć zwycięstwo, nawet śmierci widzieć poranek zmartwychwstania. Wszystkiego błogosławionego Wam życzę, dziękując za nasze wspólne kroczenie do nieba po drogach niepokalanej, której codziennie rano o godzinie piątej rano powierzamy nasze intencje, modląc się o piątej rano wspólnie tutaj na kanale na Różańcu, w tej kilkutysięcznej wspólnocie, która się wtedy z nami łączy właściwie z całego świata. I przez Maryję oddajemy nasze życie Chrystusowi, który jest jedynym pośrednikiem do Boga Ojca w mocy Ducha Świętego. Wszystkiego błogosławionego, zapraszam Was do sklepiku moc słabości kropka p l i do zobaczenia najpóźniej w niebie, a jak Bóg da, codziennie o godzinie piątej rano, tutaj na naszym kanale, podczas Różańca na żywo. Szczęść Boże.